dziewiętnastego listopada był niezwykłym dniem dla wszystkich zgromadzonych na lotnisku w Pruszczu Gdańskim. To właśnie wtedy szczęśliwe rodziny powitały powracających z Afganistanu żołnierzy. Niektórzy z nich zostali odznaczeni medalami i uhonorowani okolicznościowymi upominkami. To jednak nie jedyne wydarzenie, które miało wpływ na podniosłość atmosfery tego szczególnego dnia.
To jest trzydziestolecie przybycia śmigłowca Mi dwadzieścia cztery tu na ziemię gdańską. Powstanie tutaj czterdziesta dziewiąta baza lotnicza, która, e, będzie dalej kontynuowała zadania i tradycje czterdziestego dziewiątego, tak myślę, czterdziestego dziewiątego Pułku Śmigłowców Bojowych. Zadania się nie zmienią, zadania będą takie same. E, ta struktura ma tylko ułatwić dowodzenie tym, e, związkiem taktycznym, jaka jest brygada w składzie dwóch baz lotniczych.
Podczas obchodów święta jednostki udostępniono bazę dla zwiedzających. Każdy chętny mógł zobaczyć zazwyczaj niedostępne zakamarki terenów wojskowych. Niezwykłą atrakcją były szturmowo-desantowe śmigłowce Mi dwadzieścia cztery. Niestety maszyny nie poderwały się z ziemi do wspólnej defilady, ale i tak były gwoździem programu. Zwłaszcza najmłodsi chętnie zasiadali za sterami śmigłowców. Być może powrócą kiedyś w to miejsce już jako piloci. W taki właśnie sposób obchodzono trzydziestolecie stacjonowania Mi dwadzieścia cztery w jednostce. Niedaleko nich prezentowany był też inny sprzęt wojskowy. Najwięcej małych i dużych chłopców skupiło się wokół czołgu T siedemdziesiąt dwa. Podczas święta obecny był również burmistrz Pruszcza Gdańskiego, który zwrócił się do zgromadzonych.
Szanowni Państwo, ciesząc się razem z Wami z powrotu zdrowych i całych żołnierzy z Afganistanu, chciałbym życzyć Wam, żeby czterdziesta dziewiąta Baza Lotnicza wpisała się w historię Pruszcza Gdańskiego tak samo pięknie i co najmniej tak samo długo jak czterdziesty dziewiąty Pułk Śmigłowców Bojowych.
Po oficjalnych uroczystościach zgromadzeni rozśpiewali się w pieśniach patriotycznych razem z Orkiestrą Straży Granicznej i gdańskim Carillonem. Był to niezwykły dzień z jeszcze jednego powodu. Pruszczańska jednostka wojskowa miała zostać zlikwidowana. Plany uległy jednak zmianie, garnizon będzie funkcjonował pod nową nazwą. Przekształceniu ulegnie także jego struktura. Jednostka w Pruszczu pozostanie, a my mamy nadzieję, że nowa baza lotnicza będzie działała przynajmniej kolejne czterdzieści cztery lata.